W deszczowy wieczór w Krakowie, pod mostem grunwaldzkim, gdzie Wisła szumiała gniewnie, Michał poczuł, jak świat zawalił mu się na głowę. Jego serce biło jak oszalałe, gdy ujrzał Pawła, stojącego w cieniu latarni, z twarzą bladą od strachu i determinacji. Nie mogę dłużej udawać, wyszeptał Paweł, a te słowa uderzyły Michała jak grom, bo wiedział, że to początek końca ich tajemnicy, tajemnicy miłości, którą ukrywali przed całym światem, w tym przed rodzicami Michała, którzy nigdy nie zaakceptowaliby, że ich syn kocha chłopaka. Michał stał tam, mokry od deszczu, czując, jak krople spływają po jego twarzy, mieszając się z łzami, których nie mógł powstrzymać. Paweł, z jego ciepłymi, brązowymi oczami, które zawsze przynosiły mu ukojenie, teraz patrzył na niego z mieszaniną bólu i nadziei. Musimy powiedzieć prawdę, Michał. Ile jeszcze wytrzymamy w tym kłamstwie? Głos Pawła drżał, a Michał poczuł falę paniki. Jak miał powiedzieć rodzicom, że ich jedyny syn, student prawa na Uniwersytecie Jagiellońskim, zakochał się w koledze z grupy? Rodzice, którzy marzyli o wnukach, o tradycyjnej rodzinie, o wszystkim, co Michał miał im dać, a czego teraz nie mógł. Deszcz padał coraz mocniej, a most drżał od przejeżdżających samochodów. Michał przypomniał sobie ich pierwsze spotkanie na wykładzie z prawa konstytucyjnego, gdzie Paweł siedział w ostatniej ławce, notując pilnie, z tym swoim skupionym wyrazem twarzy, który sprawiał, że Michał nie mógł oderwać wzroku. To było rok temu, w jesienny dzień, gdy liście opadały na planty, a powietrze pachniało wilgocią. Paweł pochodził z małego miasteczka pod Warszawą, z rodziny robotniczej, gdzie ojciec pracował w fabryce, a matka wychowywała trójkę dzieci. Michał, syn prawnika i nauczycielki z Krakowa, czuł się przy nim jak w innym świecie, świecie, gdzie emocje nie były tłumione, gdzie miłość mogła być szczera. Ale teraz, pod mostem, ta miłość wydawała się pułapką. A jeśli nas wyrzucą? Jeśli stracimy wszystko? Zapytał Michał, głosem łamiącym się od emocji. Paweł podszedł bliżej, jego dłoń dotknęła ramienia Michała, wysyłając falę ciepła przez chłód deszczu. Nie stracimy siebie. To najważniejsze. Ich spojrzenia spotkały się, a w tle szum Wisły brzmiał jak ostrzeżenie. Michał wiedział, że to nie będzie łatwe. W Polsce, gdzie tradycje i Kościół wciąż trzymały społeczeństwo w ryzach, ich miłość była wyzwaniem dla norm. Ale w tym momencie, pod mostem, postanowił walczyć. Następnego dnia Michał obudził się w swoim małym mieszkaniu na Kazimierzu, z głową ciężką od bezsennej nocy. Słońce wpadało przez okno, oświetlając plakaty z koncertów i książki prawnicze rozrzucone po podłodze. Paweł już wyszedł do pracy w kawiarni na rynku głównym, zostawiając notatkę: kocham cię. Porozmawiamy wieczorem.
Michał poczuł ukłucie w sercu, jak miał zmierzyć się z dniem, wiedząc, co ich czeka? Na uniwersytecie spotkał Annę, swoją najlepszą przyjaciółkę, która zawsze wyczuwała jego nastroje. Coś cię gryzie, Michał. Wyglądasz, jakbyś nie spał od tygodni. Usiedli na ławce w Collegium Meyes, gdzie studenci przechodzili w pośpiechu. Anna, z jej długimi blond włosami i bystrym wzrokiem, była jedyną osobą, która wiedziała o ich sekrecie. To Paweł, prawda? Coś się stało? Michał westchnął, opowiadając o wczorajszej rozmowie. Anna położyła dłoń na jego ramieniu. Musisz być sobą, Michał. Rodzice cię kochają. Może zaskoczą cię akceptacją. Ale Michał wątpił. Jego ojciec, Stanisław, szanowany adwokat, zawsze mówił o tradycyjnych wartościach, a matka, Ewa, modliła się w kościele mariackim za szczęśliwą przyszłość syna. Jak mieli zaakceptować, że ta przyszłość obejmuje Pawła? Po zajęciach Michał poszedł na spacer po plantach, gdzie jesienne liście szeleściły pod stopami. Myślał o Pol, o jego śmiechu, który rozświetlał nawet najgorsze dni, o sposobie, w jaki czytał poezję Miłosza w ich małych chwilach intymności. Paweł był artystyczną duszą, studiował literaturę, marzył o pisaniu powieści. Michał, bardziej praktyczny, widział w nim uzupełnienie siebie. Ale teraz ta miłość groziła rozłamem w rodzinie. Wieczorem spotkali się w kawiarni Pawła, gdzie zapach kawy mieszał się z gwarem turystów. Musimy zaplanować, jak im powiedzieć, powiedział Paweł, siedząc naprzeciwko, z kubkiem w dłoniach. Rozmowa była napięta. Michał czuł, jak serce mu kołacze. Boję się ich reakcji. Ojciec jest konserwatywny, matka wrażliwa. Paweł skinął głową. Rozumiem. Moja rodzina też nie wie. Ale nie mogę żyć w kłamstwie. Chcę być z tobą otwarcie. Ich dłonie spotkały się pod stołem, gest pełen czułości. W tle grała muzyka jazzowa, a Kraków pulsował życiem. Michał poczuł przypływ odwagi, może to był czas na zmianę. Kilka dni później, podczas rodzinnego obiadu w domu rodziców na Podgórzu, napięcie wisiało w powietrzu. Stanisław opowiadał o swojej sprawie sądowej, Ewa podawała pierogi. Michał siedział cicho, patrząc w talerz. Coś cię martwi, synu? Zapytała matka. Michał przełknął ślinę. Muszę wam coś powiedzieć. Ale słowa uwięzły mu w gardle. Zamiast tego skłamał, to tylko stres na uczelni. Po obiedzie, wracając do mieszkania, czuł wyrzuty sumienia. Paweł czekał na niego. Nie powiedziałeś? Michał pokręcił głową. Nie mogłem. Jeszcze nie.
Ich relacja zaczęła się naprężać. Paweł czuł się odrzucony, Michał rozdarty. Spotykali się potajemnie, w parkach, kawiarniach, unikając wzroku znajomych. Ale miłość nie lubi cieni, zaczęła blaknąć pod ciężarem tajemnicy. Jednego wieczoru, w mieszkaniu Michała, doszło do pierwszej kłótni. Ile jeszcze będę czekać? Czuję się jak twój sekretny kochanek. Krzyknął Paweł. Michał, z łzami w oczach, odparł: kocham cię, ale boję się stracić rodzinę. Przytulili się, ale rana pozostała. Michał zaczął szukać wsparcia. Spotkał się z Anną w kawiarni na Szewskiej. Porozmawiaj z kimś z organizacji LGBT. W Krakowie jest Lambda. Anna miała rację, może tam znajdzie odpowiedzi. Następnego dnia poszedł na spotkanie w siedzibie Stowarzyszenia na Grodzkiej. Tam poznał Tomka, aktywistę, który podzielił się swoją historią. Ja też bałem się rodziców. Ale prawda wyzwala. Michał poczuł iskrę nadziei. W międzyczasie Paweł zmagał się z własnymi demonami. W pracy, w kawiarni, słyszał homofobiczne żarty klientów. Geje to grzech, mówił jeden z nich. Paweł milczał, ale w środku gotował się z gniewu. Wieczorem opowiedział o tym Michałowi. Jak mamy żyć w takim społeczeństwie? Michał objął go. Razem damy radę. Ich miłość, mimo burz, rosła w siłę. Pod koniec miesiąca Michał podjął decyzję. Zaprosił rodziców na spacer po Wawelu. Słońce świeciło, turyści robili zdjęcia. Mam kogoś, zaczął. Rodzice spojrzeli zaskoczeni. To chłopak. Paweł. Cisza zapadła. Ewa pobladła, Stanisław zmarszczył brwi. Co ty mówisz, synu? Zapytał ojciec. Michał poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Reakcja rodziców była jak cios. Ewa wybuchnęła płaczem, chowając twarz w dłoniach. Jak to możliwe? Zawsze myślałam, że będziesz miał żonę, dzieci. Stanisław stał sztywno, patrząc na Wisłę płynącą poniżej wzgórza. To faza, Michał. Jesteś młody, zdezorientowany. Michał poczuł gniew. To nie faza. Kocham go. Kropka. Słowa wisiały w powietrzu, ciężkie jak ołów. Rodzice odeszli w milczeniu, zostawiając go samego z widokiem na zamek. Wracając do mieszkania, Michał czuł pustkę. Paweł czekał, pełen niepokoju. Jak poszło?
Michał opowiedział, a Paweł przytulił go mocno. Przynajmniej powiedziałeś. To początek. Ale dla Michała to był koniec świata, jaki znał. Następne dni były torturą, rodzice nie odbierali telefonów, a on czuł się wyrzutkiem. Anna próbowała pocieszyć, daj im czas. Kochają cię. Paweł, widząc cierpienie Michała, postanowił działać. Spotkał się z własną rodziną w małym domu pod Warszawą, gdzie matka gotowała bigos, a ojciec oglądał mecz. Mam chłopaka, powiedział prosto. Matka upuściła łyżkę, ojciec zgasił telewizor. Synu, czyś ty oszalał? Ale po burzliwej rozmowie, pełnej łez i oskarżeń, matka powiedziała, jeśli jesteś szczęśliwy, to akceptuję. Paweł poczuł ulgę, choć ojciec milczał. Wiadomość akceptacji rodziny Pawła dała Michałowi nadzieję. Spotkali się w parku Jordana, gdzie dzieci biegały, a pary spacerowały. Moja rodzina wie. Teraz twoja kolej na reconciliation. Michał skinął głową. Spróbuję. Ale w głębi duszy bał się odrzucenia. Tymczasem w Krakowie plotki zaczęły się rozprzestrzeniać. Na uniwersytecie koledzy szeptali za plecami Michała. Jeden z nich, Kamil, podszedł, słyszałem o tobie i Pol. To prawda? Michał potwierdził, czując dumę mieszaną ze strachem. Kamil uśmiechnął się. Brawo za odwagę. Ale nie wszyscy byli tacy, niektórzy unikali wzroku. Paweł, zachęcony własną odwagą, zaczął angażować się w aktywizm. Dołączył do Lambda, organizując spotkania. Musimy walczyć o nasze prawa, mówił Michałowi. Ich miłość ewoluowała z tajemnicy w manifestację. Ale rodzice Michała wciąż milczeli. W końcu Ewa zadzwoniła. Przyjdź na obiad. Tylko ty. Kropka. Michał poszedł, serce w gardle. W domu na Podgórzu matka czekała z herbatą. Boli mnie to, Michał. Ale jesteś moim synem. Łzy popłynęły. Ojciec dołączył później, sztywny. Nie rozumiem, ale spróbuję. To był krok naprzód. Paweł i Michał spędzili wieczór w mieszkaniu, świętując mały triumf. Widzisz? Zmienia się, powiedział Paweł. Ich pocałunek był pełen nadziei, choć droga była długa. Miesiące mijały. Michał i Paweł wynajęli wspólne mieszkanie na Starym Mieście. Życie toczyło się studia, praca, przyjaciele. Ale wyzwania nie zniknęły. W pracy Pawła szef zrobił homofobiczny komentarz. Paweł stanął w obronie, ryzykując stanowisko. Nie będę milczał.
Rodzice Michała powoli się oswajali. Ewa spotkała Pawła na kawie. Jesteś miły chłopak, powiedziała. Stanisław milczał, ale nie protestował. Podczas Marszu Równości w Krakowie Michał i Paweł szli razem, trzymając się za ręce. Tłum skandował, flagi tęczowe powiewały. To był moment wolności. Ale kontrmanifestanci krzyczeli o Belgii. Michał poczuł strach, ale Paweł ścisnął jego dłoń. Jesteśmy silni. Po marszu, w domu, rozmawiali o przyszłości. Chcę z tobą być na zawsze, powiedział Michał. Paweł uśmiechnął się. Ja też. Lato przyniosło zmiany. Rodzina Pawła zaprosiła Michała na wakacje nad Bałtykiem. Tam, na plaży w Gdańsku, spacerowali brzegiem morza. Ojciec Pawła, milczący dotąd, powiedział: widzę, że się kochacie. To wystarczy. Dla Michała to było jak błogosławieństwo. Zmotywowany, zaprosił Pawła do rodziców. Obiad był napięty, ale szczery. Stanisław zapytał, co planujecie? Paweł odparł, być szczęśliwi. Ewa uśmiechnęła się łagodnie. Ich miłość kwitła, mimo burz. W jesienny wieczór, na moście Grunwaldzkim, gdzie wszystko się zaczęło, Michał klęknął. Czy zostaniesz ze mną? Paweł, ze łzami, powiedział, tak. Jesień w Krakowie przyniosła chłód, ale w sercach Michała i Pawła palił się ogień nadziei. Ich zaręczyny, choć nieoficjalne, były symbolem commitmentu. Michał nosił prosty pierścionek, który Paweł kupił w antykwariacie na Kazimierzu, srebrny, z wygrawerowanym na zawsze. Rodzice Michała, choć wciąż ostrożni, zaczęli pytać o Pawła. Przyprowadź go kiedyś, powiedziała Ewa podczas telefonu. Paweł kontynuował pracę w kawiarni, ale marzył o czymś więcej. Chcę napisać książkę o naszych doświadczeniach, zwierzył się Michałowi. Michał, kończący studia, wspierał go. Będziesz wielkim pisarzem. Ich codzienne życie było pełne małych gestów, śniadania w łóżku, spacery po Sukiennicach, wieczory z filmami. Ale przeszłość rzucała cienie. Dawny przyjaciel Michała, Bartek, który nie akceptował ich relacji, zaczął rozsiewać plotki na uniwersytecie. Michał jest gejem, uważajcie. Michał poczuł ból zdrady. Spotkał Bartka na korytarzu. Dlaczego to robisz? Bartek wzruszył ramionami. To nienaturalne. Kłótnia była ostra, pełna emocji. Paweł, słysząc o tym, pocieszał, nie wszyscy zrozumieją. Ale my wiemy, co jest prawdziwe. Ich miłość stawała się tarczą przeciw światu.
Zimą nadszedł kryzys. Ojciec Michała zachorował, zawał serca. W szpitalu na Kopernika Michał siedział przy łóżku. Stanisław, słaby, powiedział: synu, przemyślałem. Żyj swoim życiem. Te słowa były jak dar. Ewa skinęła głową. Zaprosimy Pawła na święta. Boże Narodzenie w domu rodziców było magiczne. Paweł przyniósł pierniki, które upiekł sam. Rozmowy płynęły, choć napięte. Stanisław zapytał o plany Pawła. Piszę powieść. Ojciec uśmiechnął się. Dobrze, że masz pasję. Po świętach Michał i Paweł pojechali do Zakopanego. Śnieg padał, góry majaczyły. W drewnianej chacie, przy kominku, planowali przyszłość. Może ślub za granicą? Zasugerował Paweł. Michał zgodził się, pełen ekscytacji. Wiosna przyniosła nowe wyzwania. W Polsce debata o prawach LGBT nasiliła się. Politycy mówili o strefach wolnych od LGBT. Michał i Paweł dołączyli do protestów w Warszawie. Na placu Zamkowym skandowali: miłość to miłość. Policja interweniowała, ale oni stali mocno. W domu Paweł zaczął pisać. Michał czytał fragmenty, wzruszony. To nasza historia. Książka rosła, pełna dramatu i emocji. Lato znów zabrało ich nad Bałtyk. Tam, w Sopocie, spacerując po molo, Michał powiedział: jestem gotowy na wszystko. Paweł pocałował go delikatnie. Rodziny zaczęły się integrować. Matka Pawła przyjechała do Krakowa, spotkała Ewę. Kobiety rozmawiały o dzieciach, o miłości. One nas rozumieją, powiedział Paweł. Ale nie wszystko było idealne. W pracy Michała, w kancelarii, szef dowiedział się o jego orientacji. To może wpłynąć na klientów. Michał poczuł dyskryminację. Walczył, zgłaszając sprawę. Paweł wspierał go. Jesteśmy w tym razem. Ich miłość, przetestowana, stawała się silniejsza. Jesienią książka Pawła została ukończona. Dedykuję ją tobie, powiedział. Michał czytał z łzami. Publikacja książki Pawła była przełomem. Tytuł Cienie Miłości trafił do księgarni w Warszawie i Krakowie. Recenzje były mieszane, jedni chwalili odwagę, inni krytykowali temat. Paweł czuł dumę, ale też lęk. Co jeśli to zaszkodzi? Michał uspokajał, to zmienia świat.
Promocja w księgarni na Floriańskiej przyciągnęła tłum. Paweł czytał fragmenty, głos drżący. Michał siedział w pierwszym rzędzie, pełen podziwu. Po spotkaniu fani podchodzili, dziękując za inspirację. Rodzice Michała przeczytali książkę. Ewa zadzwoniła, to piękne, choć trudne. Stanisław milczał, ale skinął głową aprobująco. Życie toczyło się dalej. Michał zaczął pracę w organizacji pozarządowej walczącej o prawa LGBT. Chce pomagać innym. Paweł pisał drugą książkę. Latem pojechali do Berlina na ślub przyjaciela. Tam, widząc ceremonię, marzyli o swoim. Pewnego dnia w Polsce, powiedział Paweł. Wracając, zatrzymali się w Poznaniu. Tam, w Starym Rynku, spotkali dawną miłość Pawła, Kubę. Spotkanie było napięte. Kuba, wciąż zraniony, powiedział: cieszę się, że jesteś szczęśliwy. Paweł poczuł ulgę, zamykając rozdział. Jesienią kryzys uderzył znów. Matka Pawła zachorowała. W szpitalu w Warszawie Paweł siedział przy niej. Michał przyjechał, wspierając. Dziękuję, że jesteś, powiedziała matka. Po wyzdrowieniu rodziny zbliżyły się. Wspólny obiad w Krakowie był pełen śmiechu. Zimą Michał i Paweł adoptowali psa, kundelka z schroniska. Nasz mały rodzina, żartowali. Wiosną wzięli udział w paradzie w Gdańsku. Tłum był większy, atmosfera radośniejsza. Lato przyniosło podróż do Mazur. Tam, na jeziorze, pływając kajakiem, rozmawiali o dzieciach. Może kiedyś adopcja. Jesienią Michał awansował. Paweł wydał drugą książkę. Rok mijał, a ich miłość dojrzewała. Michał i Paweł kupili dom pod Krakowem, w małej wsi. Ogród, psy, życie jak z marzeń. Ale społeczeństwo wciąż rzucało wyzwania. W wyborach politycy obiecywali zmiany, ale niewiele się działo. Paweł zaczął wykładać na uniwersytecie. Inspiruje młodych. Michał był dumny. Zimą pojechali w Tatry. Śnieg, narty, chwile beztroski. Wiosną rodzice Michała zorganizowali przyjęcie urodzinowe dla Pawła. To był gest akceptacji. Lato zabrało ich do Wrocławia na festiwal. Tam tańczyli, wolni. Jesienią konflikt z sąsiadami, homofobiczne komentarze. Michał stanął w obronie. Zimą książka Pawła została przetłumaczona na angielski. Sukces międzynarodowy. Wiosną planowali podróż do Hiszpanii. Lato przyniosło ślub cywilny w Berlinie. Rodziny obecne, łzy szczęścia. Jesienią wrócili, pełni nadziei. Po ślubie życie nabrało nowego blasku. Michał i Paweł nosili obrączki, symbol ich związku. W Polsce nieuznany, ale dla nich realny.
Paweł zaczął kampanię na rzecz równości. Michał dołączył. Zimą urządzili dom. Przyjaciele odwiedzali. Wiosną adoptowali dziecko? Nie, ale marzyli. Lato, wakacje w Grecji. Jesienią Paweł napisał sztukę teatralną. Zimą premiera w teatrze w Krakowie. Sukces. Wiosną Michał został aktywistą pełnoetatowym. Lato, protesty w Warszawie. Jesienią rodziny spędziły święta razem. Lata mijały, miłość trwała. Dzieci? Adoptowali w końcu, po zmianach praw. Paweł stał się znanym pisarzem. Michał politykiem walczącym o prawa. Rodzice starzeli się, ale akceptowali. Wyzwania były, ale pokonywali je razem. W jesienny wieczór, na moście, wspominali początek. Kocham cię, powiedział Michał. Na zawsze, odparł Paweł. Ich historia inspirowała innych. Książki, wywiady stali się symbolem. W Polsce zmiany nadeszły powoli. Ale ich miłość była wieczna. Koniec w szczęściu, z nadzieją na lepszy świat.